Recenzje online są kluczowe dla atrakcyjności Twojej firmy w oczach potencjalnych nowych klientów. To one wpływają na to, czy ktoś wybierze właśnie Ciebie, czy może Twoją konkurencję. Przed podjęciem decyzji klient sprawdza Twoją pozycję online względem innych biznesów, średnią ocenę oraz opinie innych klientów. Jak więc zdobywać więcej pozytywnych opinii online? Z pomocą przychodzi Social WiFi. Dzięki naszemu inteligentnemu systemowi recenzji, wykorzystującemu Wi-Fi udostępniane gościom, automatycznie pytamy klientów o wrażenia po ich wizycie. Zadowoleni klienci są kierowani bezpośrednio na strony z opiniami online, a niezadowoleni do prywatnego formularza, wyłącznie do Twojego wglądu. Brzmi świetnie, prawda? Ale jak to działa w praktyce? Po wizycie Twój klient otrzyma obrandowaną wiadomość e-mail z prośbą o ocenę. Jeśli ocena będzie pozytywna, klient zostanie przekierowany na wybraną przez Ciebie stronę, jak na przykład Google lub TripAdvisor, by podzielić się swoją opinią publicznie. Prościej się nie da. A co jeśli opinia jest negatywna? Tego przecież nie chcesz pokazywać światu, prawda? Dlatego kierujemy niezadowolonych klientów na specjalną stronę z prywatnym formularzem, który trafia bezpośrednio do Ciebie. Dzięki Social WiFi negatywne opinie pozostają prywatne, a Ty możesz wyciągać z nich wnioski i poprawiać jakość świadczonych usług bez ryzyka utraty reputacji w internecie. Publikujemy online jedynie to, co dobre, a resztę zatrzymujemy dla Ciebie. W Social WiFi możesz dostosować do swojej marki wszystko. Od wyglądu maila z prośbą o opinię, przez liczbę gwiazdek uznawaną za pozytywną, aż po moment wysyłki wiadomości i wybór portali, na które chcesz kierować ruch. Recenzje zbierane przez Social WiFi to sprawdzony sposób na poprawę pozycji w rankingach. Więcej opinii i wyższa średnia ocena oznaczają lepszą widoczność w internecie. Pozytywne recenzje wynoszą Cię na szczyt wyników wyszukiwania. Wyższa pozycja to więcej klientów, a więcej klientów to wyższe zyski.